To jest wspaniała promocja dla miasta. Siatkówka w ogóle jest też pięknym sportem, dlatego się cieszę, że możemy to rozgrywać w Gdyni.
Nasze boiska w centrum miasta, przy wyjściu z bulwaru, bardzo duża widownia, więc to wszystko się składa na sukces tej imprezy i warto to robić, o czym świadczy ilość widzów, jak i uczestników. Ten turniej na stałe wpisał się w kalendarz naszych rozgrywek Gdyńskiego Centrum Sportu i nie tylko. Myślę, że środowisko siatkarskie też już zna tą datę końca lipca i coraz chętniej nas odwiedza.
Aktywna plaża!
Coraz więcej klubów z całej Polski przyjeżdża na turnieje młodzieżowe. Ten turniej młodzieżowy jest dla nas równie ważny jak ten, który się odbywa dzisiaj w kategoriach Open, dlatego że oni z każdym rokiem będą zasilali nasze turnieje, a poza tym te zadanie własne gminy, czyli sportowe szkolenie dzieci i młodzieży jest dla nas bardzo istotne, więc zaczynamy od dołu, a kończymy na zawodowcach, więc to wszystko jest kompatybilne, spójne i wtedy ma sens, kiedy wszystko dobrze współpracuje.
Ja jestem bardzo szczęśliwa, że promujemy miasto wśród turystów, wśród no, mieszkańców, ale również też osób, które przyjeżdżają do nas na wakacje.
Możemy sobie pozwolić na to, żeby zaprosić najlepszych, przez to, że mamy dosyć duże wsparcie. No to Port Gdynia, który jest z nami już kilka lat. Zarząd Morskiego Portu Gdynia nas bardzo mocno w tej sprawie wspiera i właściwie dzięki nim możemy sobie pozwolić na lepsze nagrody, lepszą organizację.
Bardzo chcemy rozwijać nasze zaangażowanie w aktywności sportowe różnego rodzaju. Oczywiście najważniejsze są dla nas te, które są właśnie blisko mieszkańcach, te, które mają rekreacyjny charakter, te, które pozwalają się usportawiać mieszkańcom, ale również po prostu popatrzeć na to, co ich interesuje. Ja nie mam wątpliwości, że właśnie na tym polega miastotwórcza rola portu. Jesteśmy na plaży, jesteśmy blisko morza, jesteśmy blisko mieszkańców i turystów, którzy to miasto odwiedzają, czyli jesteśmy tu, gdzie powinniśmy być.
Turniej oczywiście zorganizowany był fantastycznie, jak zwykle organizatorzy stanęli na wysokości zadania, także dziękujemy bardzo. Gdynia nam sprzyja, także widzimy się za rok.
Fantastyczna pogoda, zapraszamy za rok, gratulujemy zawodnikom, zawodniczkom, trzymamy kciuki za organizatorów, żeby w przyszłym roku też taki fantastyczny turniej zrobili.
Tak, Gdynia jest super.
Bardzo się cieszę, jestem u siebie na najpiękniejszej plaży w Polsce, więc zawsze bardzo przyjemnie się tu gra.
Poziom jak zwykle w Gdyni jest bardzo wysoki, fajny format rozgrywek, bo tu zawsze jak się przyjedzie, można bardzo dużo sobie pograć, jest rewelacyjnie, nagrody są świetne, pogoda jak widać przypisała nam i prognozy się nie sprawdziły, więc jak zawsze top w Polsce.
Dla mnie to jest wielka satysfakcja, że możemy to robić na takim poziomie, a to przede wszystkim zasługa całego zespołu Gdyńskiego Centrum Sportu. W przyszłym roku stulecie miasta, więc ten turniej za rok będzie jeszcze większy, jeszcze lepszy i z jeszcze bardziej atrakcyjnymi nagrodami. Wszystkich serdecznie zapraszamy.